Widzisz coś poruszającego się na tle gwiazd. Nie planetę, nie kometę, którą byś rozpoznał. Ta rzecz ma teraz nazwę trzy I ukośnik Atlas i na nowo pisze historię tego, co myśleliśmy, że wiemy o obiektach z krańców wszechświata. Kiedy astronomowie po raz pierwszy dostrzegli go w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, nazwali go kometą. Potem zaczęły napływać dane. Ten przybysz zachowywał się dziwnie. Robił rzeczy, których żadna normalna kometa nie powinna robić, rozjaśniając się, gdy znajdował się jeszcze czterokrotnie dalej od Słońca niż Ziemia. Jeśli cenisz sobie tak udokumentowaną naukę o kosmosie, zasubskrybuj. To najlepszy sposób, aby wesprzeć naszą pracę. Skomentuj też, z jakiego miasta to słyszysz. Ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach, wykorzystując źródła z laboratorium napędu odrzutowego NASA i Centrum Małych Planet. Teraz wróćmy do historii. trzy. I ukośnik Atlas nie pochodzi stąd. Nie z naszego podwórka, nie z regularnej rodziny skał i lodowych kul naszego Układu Słonecznego. Liczby mówią same za siebie. Kiedy większość komet zaczyna swój pokaz, rozwijając ten klasyczny warkocz, rozjaśniając się, znajdują się może dwie jednostki astronomiczne od Słońca. To dwukrotność odległości Ziemi do opanowania. Przewidywalne. trzy. I ukośnik Atlas zaczął świecić w odległości szesnastu jednostek astronomicznych. szesnaście razy dalej od naszej gwiazdy niż Ziemia. To poza Saturnem. Tam rzeczy powinny być zimne i martwe. Teleskop Subaru dostrzegł go jako pierwszy trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Poruszający się punkt, który nie powinien poruszać się w ten sposób. Robert Weryk z Uniwersytetu Hawajskiego potwierdził wstępne wykrycie trzy dni później, używając teleskopu Kanada, Francja, Hawaje. Kolejne obserwacje z Mauna Kea potwierdziły to, co obliczały komputery. Ten obiekt poruszał się po trajektorii hiperbolicznej. Tłumaczenie? Nie jest związany z naszym Słońcem. Przybył z innego miejsca, przeleciał przez nasz układ raz i nigdy nie wróci. Ale tu zaczyna się robić dziwnie. Normalni międzygwiezdni goście, a potwierdziliśmy tylko czterech przed tym, to skały. Gęste, ciemne, prawdopodobnie metaliczne lub skaliste asteroidy, które zostały wyrzucone ze swoich macierzystych układów. ʻOumuamua w roku dwa tysiące siedemnastym mierzył około czterystu metrów długości. Obracał się co siedem godzin, odbijając światło jak polerowany metal. Dwa. Jakim ukośnik Borisow w roku dwa tysiące dziewiętnastym był inny, lodowy, ale zachowywał się jak komety z naszego własnego układu. Trzy. Ukośnik Atlas całkowicie łamie ten schemat. Jest zrobiony z lodu, dużo lodu.
Dane spektrograficzne pokazują parę wodną, tlenek węgla, dwutlenek węgla, klasyczne kometarne rzeczy. Tyle, że komety nie powinny przetrwać podróży między gwiazdami. Pomyśl o tym. Przestrzeń między układami słonecznymi nie jest pusta, jest wypełniona promieniowaniem kosmicznym, które rozbija cząsteczki organiczne i sublimuje lód przez miliony lat. Lodowy obiekt podróżujący przez setki tysięcy lub miliony lat przez takie środowisko powinien dotrzeć jako wysuszona skorupa. Trzy Prie, ukośnik Atlas przybył świeży. Przegląd nieba Catalina ponownie wykrył go w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tym razem wykazując wyraźne oznaki odgazowywania. Do kwietnia teleskopy na trzech kontynentach śledziły go. Bardzo duży teleskop Europejskiego Obserwatorium Południowego w Chile zarejestrował widma wykazujące aktywną sublimację w odległości osiemnastu jednostek astronomicznych od Słońca. To prawie trzy miliardy kilometrów. Na tej odległości ogrzewanie słoneczne dostarcza około dwieście pięćdziesiąt razy mniej energii niż otrzymuje Ziemia. Normalna fizyka mówi, że to nie powinno mieć miejsca. Lód wodny potrzebuje temperatur około stu pięćdziesięciu kelwinów, aby skutecznie sublimować w przestrzeni kosmicznej. W odległości osiemnastu jednostek astronomicznych trzy I ukośnik Atlas powinien mieć może czterdzieści kelwinów, zamarznięty na kość, martwy. Zamiast tego co sekundę wypompowuje dziesięć kilogramów pary wodnej, a także tlenek węgla, amoniak i śladowe związki organiczne. Aktywność zaczęła się wcześniej i pozostawała stała. Większość komet postępuje według przewidywalnego wzorca. Nagrzewają się, zbliżając się do Słońca, osiągają szczyt w okolicach najbliższego zbliżenia, a potem bledną, oddalając się. Kometa Halleya rozjaśnia się o czynnik dziesięciu tysięcy między afelium a peryhelium. Kometa Hale-Bopp podążała tym samym scenariuszem w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, stając się widoczną gołym okiem dopiero gdy zbliżyła się na odległość czterech jednostek astronomicznych od Słońca. Trzy P ukośnik Atlas utrzymywał stałą jasność i produkcję gazu w znacznie szerszym zakresie odległości. W odległości dwudziestu jednostek astronomicznych produkował około dziesięć kilogramów pary wodnej na sekundę. W odległości piętnastu jednostek astronomicznych nadal dziesięć kilogramów na sekundę. W odległości dziesięciu jednostek astronomicznych tempo w końcu zaczęło wzrastać do piętnastu kilogramów na sekundę. Ta płaska krzywa produkcji sugeruje coś niezwykłego w jego wewnętrznej strukturze lub składzie. Jeśli cenisz sobie tak udokumentowaną naukę o kosmosie, zasubskrybuj. To najlepszy sposób, aby wesprzeć naszą pracę. Skomentuj też, z jakiego miasta to słyszysz. Ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach, wykorzystując źródła z Europejskiego Obserwatorium Południowego i Międzynarodowej Unii Astronomicznej. Teraz wróćmy do historii. Zwykłe komety są jak brudne kule śnieżne. Lód zmieszany ze skałami i pyłem w mniej więcej równych proporcjach.
Kiedy Słońce ogrzewa powierzchnię, lód sublimuje i unosi pył, tworząc warkocz. Jądro komety Halleya ma około piętnastu kilometrów długości i osiem kilometrów szerokości, z gęstością około sześciuset kilogramów na metr sześcienny. Pół lodu, pół skały. trzy I ukośnik Atlas wydaje się mieć zupełnie inny skład. Analiza fotometryczna sugeruje gęstość bliższą czterystu kilogramów na metr sześcienny. To prawie czysty lód z minimalnym zanieczyszczeniem skalnym. Niska gęstość wyjaśnia wczesne odgazowywanie. Czysty lód sublimuje efektywniej niż brudny lód, ponieważ nie ma skalnej matrycy, która izolowałaby wnętrze. Ale to rodzi nowe pytania o to, gdzie taki czysty lód mógłby powstać i przetrwać. Mechanika orbitalna maluje obraz jego podróży. Cofając się od jego obecnej trajektorii, astronomowie obliczają, że podróżował przez przestrzeń międzygwiezdną przez co najmniej cztery miliony lat. Jego wektor prędkości względem lokalnego standardu spoczynku, średniego ruchu gwiazd w naszej galaktycznej okolicy, wynosi dwadzieścia sześć przecinek cztery kilometra na sekundę. To typowe dla obiektów, które powstały w różnych układach gwiezdnych i zostały wyrzucone przez grawitacyjne spotkania. Analiza trajektorii staje się bardziej szczegółowa. trzy. I ukośnik Atlas zbliżył się do naszego Układu Słonecznego z kierunku w przestrzeni zwanego apeksem słonecznym, mniej więcej w stronę konstelacji Herkulesa. To kierunek, w którym cały nasz Układ Słoneczny porusza się przez galaktykę. Obiekty zbliżające się z tego kierunku miały najdłuższy możliwy czas interakcji z polem grawitacyjnym naszego Słońca, co oznacza, że zostały najbardziej odchylone od swoich pierwotnych międzygwiezdnych ścieżek. Śledzenie jego ruchu w przestrzeni, uwzględniając rotację galaktyki i ruchy gwiazd, wskazuje na pochodzenie z grubego dysku naszej galaktyki, może osiemset lat świetlnych stąd. To umieszcza jego punkt startowy gdzieś w regionie gwiazd takich jak Wolf trzysta pięćdziesiąt dziewięć lub Groombridge osiemnaście trzydzieści. Nie egzotyczne miejsca, po prostu zwykłe gwiezdne okolice, gdzie powstają układy planetarne i czasami rozrywają się na strzępy. Ale chemia nie pasuje do osi czasu. Analiza spektroskopowa pokazuje, że lód to nie tylko woda, zawiera złożone cząsteczki, które powinny były zostać zniszczone przez promienie kosmiczne podczas wielomilionowej podróży. Tlenek węgla rozpada się pod wpływem promieniowania z okresem półtrwania około jednego miliona lat w ośrodku międzygwiezdnym. Mimo to trzy rzeczy ukośnik Atlas aktywnie odgazowuje tlenek węgla wraz z parą wodną. Przetrwanie tych substancji lotnych sugeruje albo znacznie krótszy czas podróży niż wskazują mechaniki orbitalne, albo jakąś formę ochrony podczas podróży. Jedną z możliwości jest to, że trzy ukośnik Atlas spędził większość swojej międzygwiezdnej podróży jako część większego obiektu, może fragment, który oderwał się od większej komety dopiero niedawno. Świeży materiał wewnętrzny, nowo wystawiony na działanie przestrzeni kosmicznej, mógłby zachować substancje lotne, które zostałyby usunięte z pradawnej powierzchni. Inne wyjaśnienie dotyczy ekranowania.
Jeśli trzy Piquer ukośnik Atlas ma warstwową strukturę z lotnymi lodami zakopanymi pod ochronnym płaszczem lodu wodnego i związków organicznych, wnętrze mogłoby pozostać nienaruszone przez miliony lat. Eksperymenty laboratoryjne pokazują, że nawet kilka centymetrów lodu wodnego może chronić leżące pod spodem materiały przed uszkodzeniami spowodowanymi promieniami kosmicznymi. Oszacowania rozmiarów dodają kolejny element do układanki. Na podstawie jego jasności na różnych odległościach i ilości materiału, który zrzuca, trzy i ukośnik Atlas mierzy w przybliżeniu dwa przecinek pięć kilometra średnicy. To znaczące dla międzygwiezdnego gościa. ʻOumuamua miał może czterysta metrów długości. dwa i ukośnik Borisow miał około jednego kilometra średnicy. Większość obiektów, które są wyrzucane z układów planetarnych, jest mniejsza. Kawałki wielkości asteroidy wyrzucane przez grawitacyjne spotkania z olbrzymimi planetami. Coś tak dużego, wyrzuconego z macierzystego układu, sugeruje bardziej gwałtowną historię pochodzenia. Symulacje komputerowe ewolucji układów planetarnych pokazują, że wyrzucenie obiektów o rozmiarach kilometrowych zazwyczaj wymaga bliskich spotkań z gazowymi olbrzymami lub towarzyszami gwiezdnymi. Energia potrzebna do przyspieszenia dwukilometrowego obiektu do międzygwiezdnej prędkości ucieczki jest ogromna, równoważna około dziesięciu do potęgi piętnastej dżuli, czyli energii kinetycznej dużego uderzenia asteroidy. Jedną z możliwości jest ewolucja gwiazdowa. Kiedy gwiazdy starzeją się i rozszerzają w czerwone olbrzymy, mogą zakłócać zewnętrzne regiony swoich układów planetarnych. Faza czerwonego olbrzyma gwiazdy o masie Słońca może rozszerzyć jej promień do kilku jednostek astronomicznych, ogrzewając i odparowując komety, które wcześniej były zamrożone na odległych orbitach. Niektóre zostają całkowicie odparowane, inne zostają ogrzane, zmienione, a czasami wyrzucone przez zmieniające się pole grawitacyjne, gdy gwiazda traci masę. To mogłoby wyjaśnić rozmiar i niezwykły skład trzy ukośnik Atlas. Może to być uchodźca z umierającego układu gwiezdnego, częściowo przetworzony przez fazę czerwonego olbrzyma swojej gwiazdy macierzystej, a następnie wyrzucony przed całkowitym zniszczeniem. Ogrzewanie zmieniłoby jego wewnętrzną strukturę, tworząc warstwowy skład, który umożliwia ciągłe odgazowywanie. Wyrzucenie zachowałoby wewnętrzne substancje lotne, oddalając go od destrukcyjnego środowiska gwiezdnego. Inny scenariusz dotyczy bliskich spotkań gwiazd. Kiedy dwa układy gwiezdne mijają się w odległości kilku lat świetlnych od siebie, perturbacje grawitacyjne mogą wyrzucić obiekty z jednego układu w kierunku drugiego. Symulacje komputerowe pokazują, że dzieje się to regularnie w skali galaktycznej, może raz na dziesięć milionów lat dla typowego układu gwiezdnego. Trzy Pribes ukośnik Atlas mógłby być wynikiem takiego spotkania, Być może z udziałem układu podwójnego gwiazd, gdzie siły pływowe oderwały zewnętrzny materiał planetarny. Hipoteza spotkania gwiezdnego pasuje do kierunku zbliżania się i prędkości. trzy ukośnik Atlas. Obiekty wyrzucone przez przeloty gwiezdne zazwyczaj zachowują prędkości bliskie lokalnemu standardowi spoczynku, co odpowiada obserwowanej prędkości dwudziestu sześciu kilometrów na sekundę. Czas również pasuje. Spotkania gwiezdne mogą nagle wyrzucać obiekty, zachowując substancje lotne, które zostałyby utracone podczas wolniejszych procesów wyrzucania. Wczesna aktywność sugeruje również coś o tym, jak się uformował. Obiekty, które kondensują się w zewnętrznych regionach młodych układów gwiezdnych, poza tym, co astronomowie nazywają granicą śniegu, mogą wchłonąć wiele lotnych materiałów. W naszym układzie słonecznym granica śniegu znajduje się około pięciu jednostek astronomicznych od Słońca. Wewnątrz tej granicy temperatury są zbyt wysokie, aby lód wodny mógł kondensować. Na zewnątrz lód wodny, lód tlenku węgla, lód amoniaku i inne substancje lotne mogą zamarzać na ziarnach pyłu i rosnąć w planetezymale. Jeśli trzy ukośnik Atlas uformował się poza granicą śniegu swojej gwiazdy macierzystej, być może w odległościach dziesięciu lub dwudziestu jednostek astronomicznych, mógł wchłonąć mieszankę lodów, którą obserwujemy dzisiaj. Kluczem jest temperatura formowania. Tlenek węgla kondensuje w temperaturze około dwudziestu pięciu kelwinów, lód wodny w stu pięćdziesięciu kelwinach, lód amoniaku w około osiemdziesięciu kelwinach. Obiekt formujący się w różnych odległościach wychwytywałby różne proporcje tych materiałów. Pomiary temperatury wspierają ten model. Nawet w odległości szesnastu jednostek astronomicznych od naszego Słońca temperatura powierzchni trzy i ukośnik Atlas wzrosła do około sześćdziesięciu kelwinów. Wystarczająco, aby rozpocząć sublimację najbardziej lotnych składników. Lód tlenku węgla przechodzi w gaz w temperaturze około sześćdziesięciu kelwinów w warunkach niskiego ciśnienia. Lód wodny potrzebuje wyższych temperatur, bliżej stu pięćdziesięciu kelwinów. Fakt, że uwalnia oba, sugeruje złożone środowisko termiczne wewnątrz obiektu. Modelowanie termiczne staje się bardziej szczegółowe. Z dwukilometrową średnicą i albedo około zero przecinek zero cztery, podobnym do węgla drzewnego, trzy typy ukośnik Atlas absorbuje większość padającego na niego światła słonecznego. W odległości piętnastu jednostek astronomicznych dostarcza to około jednego wata na metr kwadratowy ogrzewania. Nie brzmi to jak dużo, ale to wystarczy, aby napędzać sublimację w kilku górnych metrach porowatej struktury lodu. Przewodzenie ciepła przez wnętrze zależy od porowatości i składu.
Jeśli trzy i ukośnik Atlas ma puchową strukturę typową dla komet, może siedemdziesiąt procent pustej przestrzeni, ciepło przenika powoli. Wnętrze pozostaje zimne, podczas gdy powierzchnia się nagrzewa. To tworzy gradient temperatury, który może napędzać sublimację różnych materiałów na różnych głębokościach. Tlenek węgla sublimuje blisko powierzchni, woda głębiej, tworząc złożoną mieszaninę gazów, którą obserwują astronomowie. Produkcja pyłu opowiada inną historię. W przeciwieństwie do typowych komet, które tworzą spektakularne warkocze widoczne dla teleskopów amatorskich, trzy i ukośnik Atlas produkuje stosunkowo mało pyłu w porównaniu do gazu. Stosunek gazu do pyłu wynosi około dziesięć do jednego masowo, znacznie więcej niż typowe trzy do jednego dla komet Układu Słonecznego. To sugeruje, że lód jest stosunkowo czysty, niezmieszany z dużymi ilościami materiału skalnego. Czysty lód sublimuje efektywniej i produkuje mniej widocznego pyłu. To kolejna wskazówka wskazująca na formowanie się w zewnętrznych regionach Układu Planetarnego, gdzie materiał skalny byłby rzadki. W zewnętrznych częściach dysków protoplanetarnych, poza granicą śniegu, gęstości pyłu są niższe, a lód dominuje w materiale stałym. Obiekty formujące się tam naturalnie miałyby wysokie stosunki lodu do skał. Śledzenie jego ścieżki przez nasz Układ Słoneczny ujawnia więcej o jego pochodzeniu. trzy. P K ukośnik Atlas przybył z kierunków współrzędnych galaktycznych. L równe dwieście siedemdziesiąt pięć stopni, B równe minus piętnaście stopni. Mówiąc prościej, to w stronę konstelacji Rysia, poruszając się mniej więcej prostopadle do płaszczyzny, w której orbituje większość planet. Ta trajektoria jest zgodna z obiektem, który wpadł do naszego Układu Słonecznego z ogólnego kierunku dysku galaktycznego, gdzie spotkania gwiezdne są częstsze. Integracja orbitalna pokazuje, że najbliższe zbliżenie do Ziemi nastąpiło czternastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w odległości jednego przecinek jednego jednostki astronomicznej, około stu sześćdziesięciu milionów kilometrów. Bezpieczna odległość, ale wystarczająco blisko dla szczegółowych obserwacji spektroskopowych. Kosmiczny teleskop Hubble'a uchwycił obrazy przedstawiające zwarte jądro z bladą komą rozciągającą się na około dziesięć tysięcy kilometrów, typowe dla aktywnej komety. Ale analiza spektralna ujawniła coś nieoczekiwanego. Para wodna nie była tylko zwykłą wodą. Pomiary izotopowe wykazały stosunek deuteru do wodoru wynoszący około trzystu części na milion, mniej więcej dwukrotnie więcej niż w oceanach Ziemi i trzykrotnie więcej niż w typowych kometach Układu Słonecznego. Ta sygnatura izotopowa wskazuje na formowanie się w bardzo innym środowisku niż cokolwiek w naszej gwiezdnej okolicy. Deuter powstaje w specyficznych procesach jądrowych, głównie podczas nukleosyntezy Wielkiego Wybuchu oraz w jądrach niektórych typów gwiazd. Stosunek deuteru do wodoru w różnych materiałach odzwierciedla warunki, w których powstały. Oceany Ziemi ze stosunkiem deuteru około stu pięćdziesięciu części na milion prawdopodobnie otrzymały swoją wodę z asteroid i komet, które uformowały się w zewnętrznym Układzie Słonecznym.
Wysoki stosunek deuterów trzy w ukośnik Atlas sugeruje formowanie się wokół gwiazdy o innej metaliczności niż nasze Słońce lub w regionie, gdzie temperatura i ciśnienie podczas wczesnych faz formowania się układu planetarnego były inne niż cokolwiek, co miało miejsce tutaj. Modele teoretyczne przewidują wyższe stosunki deuterów w układach, które powstały z obłoków międzygwiezdnych, wzbogaconych przez poprzednie generacje nukleosyntezy gwiazdowej. Samo odkrycie podkreśla, jak wiele wciąż uczymy się o obiektach międzygwiezdnych. Przed rokiem dwa tysiące siedemnastym, kiedy ʻOumuamua stał się pierwszym potwierdzonym międzygwiezdnym gościem, większość astronomów zakładała, że takie obiekty były rzadkimi ciekawostkami. Tempo wykrywania sugerowało może jeden obiekt rocznie przelatujący przez wewnętrzny układ słoneczny. Teraz wiemy, że są wszędzie. Konserwatywne szacunki oparte na obecnym tempie wykrywania sugerują, że dziesiątki obiektów międzygwiezdnych przelatują przez nasz Układ Słoneczny każdego roku. Większość jest zbyt mała lub zbyt odległa, aby wykryć ją za pomocą obecnych teleskopów. Teleskop Wielkich Przeglądów Synoptycznych, który ma rozpocząć działalność w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, powinien znajdować obiekty międzygwiezdne z częstotliwością jednego na miesiąc. W ciągu dekady będziemy mieli katalogi setek gości z głębokiej przestrzeni kosmicznej. Każdy obiekt międzygwiezdny uczy nas czegoś nowego o formowaniu się i ewolucji układów planetarnych. ʻOumuamua pokazał nam, że skalisty gruz jest wyrzucany z młodych układów, prawdopodobnie podczas końcowych etapów formowania się planet, gdy interakcje grawitacyjne usuwają pozostały materiał. dwa i ukośnik Borisow zademonstrował, że komety mogą przetrwać międzygwiezdne podróże w określonych warunkach, docierając ze składem podobnym do obiektów Układu Słonecznego. trzy ukośnik Atlas dowodzi, że duże, bogate w substancje lotne obiekty mogą podróżować między gwiazdami, zachowując złożoną chemię i niezwykłe sygnatury izotopowe. To posłaniec niosący informacje o środowiskach gwiezdnych, których nie możemy obserwować bezpośrednio. Każde widmo, każdy pomiar, każde obliczenie orbitalne dodaje punkty danych do naszego zrozumienia, jak działają układy planetarne i co dzieje się z ich pozostałym materiałem. Analiza chemiczna kontynuowana jest, gdy trzy Persei ukośnik Atlas oddala się od Słońca. Każde widmo ujawnia więcej szczegółów na temat jego składu i struktury. Obserwacje w podczerwieni z kosmicznego teleskopu Jamesa Webba pokazują linie emisyjne wody, tlenku węgla, dwutlenku węgla, amoniaku i kilku związków organicznych, w tym metanolu i cyjanowodoru. Te pomiary pomagają astronomom modelować, jak mogą zachowywać się podobne obiekty i co mogą nam powiedzieć o swoich macierzystych układach. Ale w danych jest coś jeszcze. Coś, co zmienia sposób, w jaki myślimy o tym, skąd pochodzi trzy ukośnik Atlas. Sygnatura deuteru nie tylko różni się od naszego Układu Słonecznego. Pasuje do teoretycznych przewidywań dla obiektów, które uformowały się w dysku galaktyki przechodzącej aktywną formację gwiazd, gdzie kolejne generacje nukleosyntezy gwiazdowej tworzyły stosunki izotopów.
których nigdy nie obserwowaliśmy bezpośrednio. Niedawna analiza stosunków izotopów węgla opowiada podobną historię. Stosunek węgla trzynastego do węgla dwunastego wynosi około dziewięćdziesięciu części na tysiąc, prawie dwukrotnie więcej niż standard Układu Słonecznego. Ta sygnatura izotopowa powstaje w specyficznych środowiskach gwiezdnych, szczególnie wokół masywnych gwiazd, które przeszły wiele epizodów spalania jądrowego. To chemia z gwiezdnych okolic innych niż nasze, gdzie różne typy gwiazd dominowały w lokalnym środowisku podczas formowania się planet. Konsekwencje rozprzestrzeniają się. Jeśli obiekty takie jak trzy Primerwin ukośnik Atlas są powszechne, reprezentują formę chemicznej panspermii, nie samego życia, ale złożoną chemię organiczną i różnorodność izotopową, która mogłaby zapoczątkować życie, podróżując między układami gwiezdnymi i wzbogacając galaktykę materiałami i informacjami. Każdy międzygwiezdny gość przynosi próbki z odległych światów, których inaczej nigdy nie zbadamy. Stosunek izotopów azotu dodaje kolejny element do układanki. Azotu piętnastego do azotu czternastego wynosi cztery części na tysiąc, w porównaniu do ziemskiego standardu trzech przecinek siedmiu części na tysiąc. Mała różnica, ale wystarczająco znacząca, aby wskazać na formowanie się w środowisku gwiezdnym z inną mieszanką procesów jądrowych niż te, które działały w naszym wczesnym Układzie Słonecznym. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym trzy P R ukośnik Atlas przyleci najbliżej Ziemi, wciąż bezpiecznie poza orbitą Marsa, w odległości jednej przecinek trzech jednostki astronomicznej, zanim będzie kontynuował swoją podróż poza nasz Układ Słoneczny i z powrotem w rozległe przestrzenie między gwiazdami. Do tego czasu nauczy nas więcej o formowaniu się planet, ewolucji gwiazd i chemii odległych światów niż jakakolwiek sonda, którą, którą moglibyśmy zbudować i wysłać do innego układu gwiezdnego. Ostatnie obserwacje pochodzić będą z radioteleskopów śledzących jego linie emisyjne wody i tlenku węgla, gdy będzie oddalał się poza orbitę Jowisza. Do początku roku dwa tysiące dwudziestego szóstego będzie zbyt daleko na szczegółową spektroskopię, stając się po prostu kolejnym bladym punktem wśród gwiazd tła. Ale dane, które po sobie zostawi, zajmą astronomów na lata, modelując warunki w jego macierzystym układzie gwiezdnym i poszukując podobnych obiektów w przyszłych przeglądach. Prawdziwe odkrycie tkwi w tych pomiarach izotopowych, stosunkach deuteru, które nie pasują do żadnego znanego materiału Układu Słonecznego, sygnaturach węgla, które wskazują na formowanie się wokół masywnych gwiazd, izotopach azotu, które mówią o procesach jądrowych, które możemy obserwować tylko z miliardów lat świetlnych. trzy P R ukośnik Atlas nie tylko przybył tutaj z innego układu gwiezdnego.
Pochodził z fundamentalnie innego typu gwiezdnej okolicy, niosąc chemię z epoki, gdy nasza galaktyka była młodsza, a formowanie się gwiazd przebiegało według innych zasad. Przybył tu z kosmicznego świtu, kiedy pierwsze ciężkie pierwiastki wciąż mieszały się w obłokach międzygwiezdnych, a pierwsze układy planetarne kondensowały się z materiałów wzbogaconych przez supernowe, których nigdy nie zobaczymy. Trzy ukośnik Atlas to zamrożona próbka samego głębokiego czasu, dwukilometrowe archiwum chemii z młodości galaktyki, topniejące teraz pod odległym światłem naszego Słońca.